W dzisiejszym filmie przedstawię szczegółowo, jak uprawia się tytoń. W pierwszej kolejności pokażę, jak wyglądają nasionka tytoniu zebrane z zeszłego roku podczas zeszłorocznego wysadzania tytoniu. Nasiona zbierałem we wrześniu. Jak widać, nasionka są bardzo malutkie. Są mniejsze niż ziarenko piasku. Wysiałem je do pojemnika od lodów i jako ziemię zastosowałem zwykłą ziemię ogrodniczą. Tutaj po około miesiąca, gdy tytoń już osiągnął wielkość wzrostu 2 cm, przesadziłem je do takich pojemników po danunkach. Jak widać, tytoń wyrósł bardzo ładnie. Teraz mamy maj, tak więc wczoraj się zabrałem za wysadzanie sadzonek do gruntu. Tak jak tu widać, są już wysadzone. Ich wielkość to około 5-10 cm. Mamy dzisiaj 5 maja, przepraszam, 4 maja. Podczas wysadzania kiełek w te tutaj pudełka zastosowałem taką osłonkę, która ma chronić przed utratą wilgoci. Wygląda ona tak. Zwiłem kilka deseczek i znalazłem jakąś folię i tak przykrytą zostawiłem w domu na parapecie, w miejscu, gdzie znajduje się najwięcej słońca. I tak tytoń sobie rósł, raz na tydzień troszeczkę podlewałem, oczywiście, żeby nie przemoczyć. Te sadzonki zostawiłem w razie gdyby tytoń się nie przyjął, to wsadzę je potem ponownie. W przeciągu najbliższych 10 dni planuję nawieść te sadzonki, żeby lepiej rosły. W uprawie tytoniu także potrzebna jest w dalszym ciągu jakieś miejsce do jego wysuszenia oraz maszynka. Ja stosuję zwykłą maszynkę do makaronu. Jest to bardzo czasochłonne. Tytoń suszę na strychu przy zapewnionej odpowiedniej wilgotności. Żeby tytoń nabrał koloru żółtego, w pierwszej kolejności okrywam tytoń workami tam na pierwsze 2-3 dni, żeby żółkł. Następnie go na sznurkach rozprowadzam I już pozostawiam w samym powietrzu, żeby wysechł. Gdy wyschnie, nie można ciąć od razu tytoniu, musi być lekko wilgotny. A więc znów go delikatnie zraszam wodą i znowuż przykrywam workami, żeby przeszedł wilgocią. Po 2 dniach tytoń już powinien być na tyle wilgotny, żeby nadawał się do pocięcia. Po pocięciu trzeba tytoń sfermentować. Tak więc zbudowałem fermentator, znaczy zrobiłem fermentator z pudła stropianowego zakupionego na Allegro. Jest to zwykłe takie pudło do przechowywania mrożonek. Na górze wstawiłem żarówkę, która ma zapewnić odpowiednią temperaturę około 50 do 60 stopni. Tytoń pocięty z odpowiedniej wilgotności umieściłem w słoikach, mocno zakręciłem i pozostawiłem tak na około 2 tygodnie. Po 2 tygodniach tytoń nadawał się już do palenia. W zeszłym roku pierwszy raz testowałem tytoń, tak więc z około 40 krzaków udało mi się uzyskać 7 kilo czystego, dobrego do palenia tytoniu. I naprawdę jestem bardzo zadowolony, gdyż taki tytoń dorównuje smakowo tytoniowi zakupionemu legalnie w sklepie. Dziękuję za uwagę.